Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Game Dev Tycoon. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię. Odcinek jakiś czas temu był i spotkał się, wiadomo, z dosyć dużą ilością łapek. Mam nadzieję, że to znowu powtórzycie. Nasza firma dalej prosperuje, nasza firma dalej walczy o to, by utrzymać swoją pozycję na rynku, o ile w ogóle oni jakąś pozycję mają. Ciężko mi jest to określić. Rozpoczniemy jakiś nowy topik, niech będzie to biznes i prosiłem was o to, byście podali mi, moi drodzy, propozycje imion dla naszych pracowników, mimo że oni już mają jakieś tam imiona i podaliście, uwaga, żeby ten pan nazywał się Bonzo, a ta pani nazywała się Kobra. No okej, jeżeli tak bardzo chcecie, to no to będzie się tak nazywała. Okej, może wydajmy nową grę. Ktoś podpowiedział mi, żebym wydał The Elder Scrolls 5 Skyrim, więc spróbujemy to wydać. Niech będzie to medium, mamy 4,4 miliona, moi drodzy, pieniędzy, 21 tysięcy fanów, czyli no już wynik całkiem niezły. Będzie to dla everyone. Ciężko, no historyczna w sumie, tam jest średniowiecze jakieś występuje, niech będzie to RPG na platformy Play Systemu, bo dlaczego by nie, z zapałkami w sandałach, no bo w końcu taka nazwa jest spoko. Oni sobie tam odblokują parę nowych rzeczy, później pewnie będę musiał ich wysłać na urlop, mniejsza o to. Jedziemy z koksem, okej. Podawajcie w ogóle propozycje gier, które chcecie, żebym wydawał. Ja czytam wasze komentarze, tam widziałem też ludzie wydawali różne na przykład propozycje odnośnie tego, co mam wydać. No ale okej, dobra. Nerd, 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 okej. To jest, moi drodzy, RPG, czyli tutaj będzie gameplay, no questy może mniej ważne, silnik też nie będzie tak ważny. Gameplay myślę będzie tutaj najważniejszy. I tym zajmie się nasz nerd, tak dokładnie. On będzie nad tym pracował, oni sobie ze spokojem będą popijać kawkę, jak wcześniej wspomniałem, będziemy chyba musieli zatrudnić kogoś, kto będzie pracował nad technologią, nad tym, żeby, bo wiecie, design zawsze tutaj mamy na jakimś w miarę wysokim poziomie, a gdzieś tam brakuje tej technologii. Dobra, dialogi, level design i inteligencja. Level design może być, dialogi nie są tak ważne, myślę. Sztuczna inteligencja niech będzie. No i okej. No i wszyscy znowu ponownie pracują. O! Jakieś mamy newsy o TS64 Today. Dobra, pominiemy to, wiadomo, wiadomo, lecimy dalej. Pracujcie, pracujcie. Musimy wydać grę, która przyniesie nam jakiś tam dochód.
Przynajmniej, żeby biuro się nam utrzymało. Bo wiecie, utrzymanie biuro też nie jest mały koszt. Dobra. Teraz tak, world design, niech będzie grafika ważna, dźwięk może mniej. Może mniej. Po co tak? Dobra, analityka marketu. I znowu w designie, zobaczcie, mamy punktów, a brakujące punkty znajdują się w technologii. No ja się chyba naprawdę nad tym zastanowię. Dobra, 1,5 miliona to będzie za dużo, żeby wydać, ale 500 tysięcy jak najbardziej ok. Niech wydamy te 500 tysięcy i zobaczymy, jak bardzo nam to podbije na rynku sprzedaż. Może jakoś da radę. Dobra, dwa punkty, dwa punkty. O, jeszcze tu jakieś bugi, debugi. Debug, o i designu, i jest znowu bug, i jest kolejny debug. I wydajemy. I udało się wydać grę bez buga. To jest o tyle dobre. Experience mamy 46 do 20, może to nie jest jakiś super wynik, ale miejmy nadzieję, że przyniesie nam jakiś dochód. Wydaliśmy w końcu 500 tysięcy na rozreklamowanie tego Skyrima i miejmy nadzieję, że... O nie, chociaż to nie, bo to Heavy Rain, aha, to Heavy Rain, a Skyrim to osobna sprawa. O, ale o Skyrimie również tam wspomniano chyba. Dobra. Zobaczmy w takim razie Game Review. Ja się boję tego, Boże święty. To mogą być różne wyniki. Ja się obawiam, że to nie będzie wynik taki, jaki bym oczekiwał. Uwaga. Żeby to chociaż w miarę wysoko miało. 7 nie jest źle, dobra. Good Game of Star Games. Szóstka? Dobrze, jest szóstka. No już tam się wahało między tą piątką. Szóstka po raz kolejny i teraz pewnie będzie siódemka jak na dokładkę. Dokładnie. Czyli mamy tutaj 6,5 takiej dobrej oceny. Myślę, że to się w miarę sprzeda. Ok, tych gości musimy wysłać na wakacje. Oni sobie tutaj send a vacation. I oni sobie tutaj popracują, a ty popracujesz sobie nad nowym researchem. Czymś, co będzie kosztowało może... O, sequele! Można wydać sequele. Uuu, to sequel jakiejś dobrej gry Minecrafta. Sequel Minecrafta, czajcie to? Wydać sequel Minecrafta? Pff, mózg rozjebany. Dobra, gra się tam sprzedaje, zarabia jakieś tam środki, powiedzmy. 41 w rankingu. No i tam już później spada. 4,2 miliona. No coś się tam zwraca. Dobra. Nasi pracownicy już wrócili. Koleś już chyba pracował nad tym. O, level editor. No wydajmy. Niech będzie. Koleś chyba trochę popracował. Zatrudnimy kolejnego pracownika. Będziecie mieli po raz kolejny do Bonzo, Kobry i naszego Ricardo. Będziecie mogli sobie tutaj, moi drodzy, się zastanowić nad tym, jak nazwać kolejną osobę. Kompleks algorytmów, demo, czy... No dobra, niech będzie.
Mistrz algorytmów. W sumie w końcu technologia na tym się jakby opiera. Także zobaczymy, dobra. Nasri Nebeli. A ty masz 270, o ty 376 technologii. O, ja chyba tego Alana tutaj zatrudnię. 151 tempa. Trochę wolny. No on jest jeden z tych wolniejszych, ale ma dużo tej technologii. Research ma 157. Ten jest może 270. No a ten ma 100 punktów więcej. 324. 190, 19 tysięcy na miesiąc. Ten chce 18, a ma 324. Chyba wezmę jego. Dobra, wezmę jego, zatrudnię. Tak. Dobra, zatrudnimy sobie jego. Complete Level Editor. No i wydamy sequela. Niech będzie to sequel. Wydamy sequela. No właśnie, czego co się dobrze sprzedało? Z 11... Czekajcie, coś co się dobrze sprzedało. Game Dev Tycoon. Minecraft. 717 tysięcy sprzedanych. To było 1,8 miliona, 6,7 oceny. 9,75. Wydajmy sequela Minecrafta. Tak, niech to się nazywa Terraria. W końcu Terraria jest mocno podobna do, moi drodzy, Minecrafta. Na silniku zapałek w sandałach. I lecimy. Może nowy pracownik nam tutaj coś nowego wymyśli. Dobra, on ma dużo w technologii, czyli on może pracować nad takimi rzeczami jak silnik, gameplaye, questy i poza tym takie różne rzeczy. Dobra, tutaj mamy nerda, nerda, nerda. Technologii 324, może jeszcze to tak jakoś rozgraniczymy. Nad gameplayem niech on się zastanawia. Pracujcie panowie, pokażcie co potraficie i nie drapcie się, broń Boże, po głowach. Pracujcie nad tym, żeby ten tytuł był sprzedany w wysokich obrotach, tak żeby moja firma dobrze prosperowała. Bo to jest w końcu sequel. Dobra, dialogi nie są ważne, w końcu to jest Minecraft. Hello, design, inteligencja, jebać to. Jebać to. Dobra, Hierarchy, Highly się tym będzie zajmowała, w końcu to jest design, level design. Sztuczna inteligencja tutaj... Nad sztuczną inteligencją? Myślę, żeby ten koleś nam musiał popracować, ten... Nie, nie ty. Ty masz dobrze, ty będziesz pracował nad sztuczną inteligencją. Masz 305, to popracuj nad dialogami może. 127, tak. Dobra, niech sobie popracuje. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Oni tam wszyscy w pełni, na pełnych obrotach, wiecie.
A jak to się pracuje, kurczę, po wakacjach, tak? Po urlopie dobrym takim, opłaconym jeszcze przez firmę, to już w ogóle to jest magia. Dobra, sound. No sound jest w miarę ważny, world design, dobra, tutaj wszystko musi być mniej więcej na równi i tak jak jest, będzie spoczko foczko. Ty może dodamy tobie world designa, nerdzie. W końcu nie masz jakoś dużo roboty na koncie, a jesteś szybki, więc wypracujesz więcej punktów. Obojętnie jakich, ale wypracujesz. Dobra, 43. No i znowu designu jest tego więcej, mimo że mam zatrudnionego tego pracownika, to i tak więcej jest tych punktów w design. Dobra, mamy parę bugów, oni je usuwają, debugują i wydajemy. A nie find stuff, chciałem kliknąć finish. A i czy teraz dojdzie do tego? Boss, I wait to... Okay, and hits the thing font. Dobra, jeżeli mam się pracować lepiej, a koszt tylko 90 tysięcy, co zwróci się nam po sprzedaniu paru egzemplarzy, to myślę, że to jest spoko. Dobra, Terraria, czyli sequel Minecrafta, zobaczymy, no jakie zdobędzie oceny. Okej, mamy piąty level charakteru. Ciekawe, czy nam to coś daje. Dobra, mniejsza o to. A, jakiś, czyżby dostał... A, special training. Wow, train. Wow. Dobra. Book Studios. Studies, blablabla, nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Może kody za 5. Niech oni sobie popracują w końcu. O, właściwie tak. Popracujecie sobie. No game review teraz. Teraz game review, jak tam się starałem. Dobra, siódemka. Jak będzie ósemka, to znaczy, że ocena leci w górę. Jak będzie... Tak, ocena leci w górę, zdecydowanie. Czyli wydamy coś, co się może dobrze chyba sprzedać nawet. 7, 8, 8, 7 pewnie będzie taka ocena. Nie, jednak 8, czyli o, takie 8, 8 dobrej oceny. Train. Dobra, ty się będziesz zajmował, powiedzmy, a może coś większego? 15 tysięcy, nie no, wszystko kosztuje tyle samo. Tutaj nie ma żadnej różnicy. Dobra, ty będziesz nad kodami pracował. A ty, kobieto, będziesz pracowała nad Game Design for Pirates. Nie wiem, co ma dać to dla piratów, ale okej, to jest sequel. Zobaczymy. 10. w rankingu. No nie jest źle. 4,2 miliona. To jest tak na to, żeby opłacić moją firmę, żeby ona jakoś sobie ze spokojem prosperowała. No i żeby dawali radę. O, tam jeszcze zwiększono. 4,8 miliona, 5 milionów podbijemy. No, podbiliśmy do 5 milionów, dobra. Tu panowie już się napracowali. Zobaczmy w takim razie research jeszcze. 30 tysięcy punktów mamy. O, mamy multipliera. Myślę, że to jest dosyć dobry krok w kierunku dla gier.
Jak widzicie, tutaj zamontowana jest ta klimatyzacja chyba, za którą zapłaciliśmy. Także całkiem spoko, nasze biuro zostaje urozmaicone o te parę rzeczy. Day and Night Cycle. Dobra, tego brakuje w Minecrafcie. Tego brakuje w Minecrafcie, to znaczy w tym, w którym wydałem. No ale cóż zrobisz, no nic nie zrobisz, takie życie. Dobra, czyli tutaj już research zrobiony, tam 5,4 miliona zarobione. Zaraz się zastanowimy, czy nad czymś jeszcze mogą popracować. Kończ tam już researchować, complete. Dobra, zobaczymy. Create custom engine. Czy możemy wydać własny? Chociaż wydawanie własnego kolejnego silnika to są koszty, a przecież możemy wydać to normalnie. Dobra, wydajmy jeszcze jedną grę na dzisiaj. Niech będzie to... Niech będzie to... Niech będzie to, moi drodzy. Może Remember Me. Jeżeli nie oglądacie u mnie na kanale Remember Me, to polecam serdecznie każdemu. Naprawdę bardzo fajna gierka. Okej, niech będzie to w klimatach Cyberpunka. Tam jest trochę takie, powiedzmy. Niech będzie to gra akcji, niech będzie to platforma na PC. Z racji tego, że nie ma co chwilę wydawać na tą samą platformę, a zapałki w sandałach tutaj myślę odegrają spoko, spoko sprawę. No i zobaczymy, w jakim nakładzie to się oczywiście wyda. Dobra, czyli tak, silnik, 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 tak, niech będzie silnik, niech będzie gameplay, niech będą questy mniej więcej. A, i zainwestujemy mocno w silnik. Niech będzie to dobry tytuł. Small do, dobra, znowu medium, znowu 500 tysięcy wydamy, a co tam na ten sequel, myślę, że to będzie jakoś w miarę ok. Dobra, Game Offer Market, marketing, o, marketing, marketing. Dobra, mamy marketing, z tego jeszcze nie korzystałem. Magazyn, o. Może małą kampanię zrobimy jeszcze. Wydamy te 4, 2 kolejne. Czyli wydaliśmy w sumie jakiś tam. No tak, powiemy trochę o nowej grze. Dobra, w silnik. Teraz dużo w silnik zainwestowaliśmy, także myślę, że to będzie spoko. Zobaczymy, ile sobie nabijemy hype'u. Dobra, to nam tam podpowiedzieli, tam bla bla. Wow, zobaczcie, 27. Ła, kurde, to może być dobra gierka. Level design, tak, bo w końcu idziemy tam w tę sztuczną inteligencję. Niech będzie to tak jakoś rozłożone. Pracujcie, pracujcie, panowie i panie. Cobra, Tiger, Ricardo i ty, anonimie. Zobaczymy, co ci nadadzą, jakie imię. Okej, Game Convention z G3, czyli Terraria i Remember Me, które zostaje zapowiedziane, bo nad tym w końcu pracujemy. A Terraria jest sequelem Minecrafta, czyli jako tako jeszcze może podbijemy tam do Minecrafta popularność. 110 tysięcy. Okej, nawet ponad, bo to pod 111 tysięcy podchodziło, także całkiem spoko.
No i zobaczymy, ile uda mi się tutaj wyciągnąć. World Design, tak, World Design, grafika, dźwięk i okej. Dobra, World Design, tutaj się mocno nastawiamy na to, że ta gra swoim wyglądem przypominały coś, co, wiecie, co będzie tak przyciągało uwagę i ludziom będzie się chciało w to grać. Zobaczcie, jakie wyniki tam w ogóle, o, jaki hype też się nabił na to. No myślę, że to może być całkiem spoko. Tylko platforma, na którą wydaję, to nie jest znowu też taka popularna, bo 19% populacji świata z tego korzysta. No ale zawsze coś. Dobra, dodacie coś? O, jest. Po jednym punkciku w design technologii. To są dwa nowe rekordy. Dwa nowe rekordy, które mogą, moi drodzy, mi dać to, że... No właśnie. Że przy tym... Tak, zainwestujemy. A! Wow! Wow, rozwinąłem sobie jeszcze lepiej, kurczę, za 150 tysięcy. Moje biuro. Ej no, czemu taka słaba ocena? To są lepsze noty, aniżeli były w ogóle. 7, 7, no czyli to chyba na siódemce stanie w ogóle. Nie, o, tutaj dziewiątka, proszę, od Game Hero. Dziękuję Game Hero bardzo za zauważenie. No dobra, no to zobaczymy, w jakim nakładzie nam się to sprzeda. Uwaga. Dobra, tych tutaj może wyślemy na wakacje. Nie, ty nie chcesz na wakacje. Dobra. Zaraz zobaczymy. Szósta w rankingu. Wow, masakra. Patrzcie, jak się zwracają koszta. No i o to chodzi, moi drodzy. I o to chodzi. Także na dzisiaj to by było na tyle. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/DeeJayPallaside, thumbs up. Dziękuję wam za uwagę, odwiedźcie pozostałe linki. Trzymajcie się ciepło, cześć. Tak wygląda nowe biuro. Pa, pa.